Jedziemy.
Chuj.
A! Ej.
Zabiłem cię?
Nie ze mną. Dobra. Wybieraj Niemcy czy Stany Zjednoczone?
Jest mi to kurwa obojętnie. Jeszcze mi się nie załadowało.
To Niemcy.
I gdzie się spełnimy?
Na środku.
Na, na środku tam?
No, od razu na ten, no.
Centralnie? Dobra. Ja!
Będziemy lecieć na punkt. Ja. Ja meine.
Infanterie Division! Reglen! Miss Achtung!
Der Reglen.
Der Reglen!
<laughs>
<laughs> Uczcie słów nie było niemieckich.
Dodawać Allen do każdego polskiego słowa już Deutschland.
Spierdalalen! <laughs>
Spierdalalen.
Ja.
Ideal.
O kurwa, to to frunęło. O kurwalen!
No to twoja robota teraz chyba.
Sotalen!
O, dobrze. Znaczy niedobrze, bo zginąłem.
Co?
<laughs> Coś biją.
No jak ja jestem na punkcie, gdzie ten aliant?
Zabiją.
Kann jemand bei Carentan Causeway eine Reparaturstation
Chodź do mnie. To, to sweet.
Ja!
Ist awesome.
Ich bin... Chuj. <laughs> Nie wiem.
Ich bin chuj. O, tutaj jest fajny bunkier. Będzie nasz.
Ja. Bunkren. Kurwa. Ktoś do mnie strzela.
Dobra. Kolejny zabity Amerykaniec. Chodzimy. Czy jest ktoś w domu?
Ich kommen.
Fajna miejscówka. O, tam coś przebiegło. Coś. Ty chyba obok nas jest tutaj, czekaj.
Sprawdź, bo ja strzelam tylko na dystans.
Wir haben ja am rechten Kartenrand äh, einen Jumbo
Uuu, walą do mnie.
Widzę skąd.
stehen, einen fünfundsiebziger.
On zabity jest, kurwa, tam leży.
O! Dostałem. Żyjesz?
Tak.
Kurde, byłem przy tobie i...
O, już, już nie. Nine.
<laughs> Kurde. No i tyle?
Kurwa.
Jedziemy.
Chuj.
A! Ej, no tak.
Zabiłem cię?
Jednym strzałem, ziom.
O chuj. <laughs> Jaki kurwa cel? Kapitanie?
Cel, kurde, i będzie.
Tu armatę.
Tutaj, w tym rowie.
Tak.
Nie.
Ładnie.
Wydawało mi się, że ktoś jest w bunkrze.
Ten ktoś to ja.
<laughs> Nie no, ale przed tobą. W tym sensie.
Ale heada dostał. O kurde, te dostałem. <laughs>
Notspawn. Ja, gerne.
O!
Same, samoloty jak tu fruwają. Rzucać granata.
Bei B fünf direkt auf der Straße.
Dostał heada nasz.
Ale ty widzisz jakiś wrogi czołg? Ja mogę pierdolnąć z tej bazuki.
Piechotę wroga.
Tylko, tylko co to da?
B fünf.
O kurde, za naszym coś jest.
Noch.
Położyłem go.
Da ping am besten, wo ich hin haben willst. Ich weiß nicht.
Ktoś do mnie wali.
Kurwa, coś mnie zabiło. Tylko nie wiem co nawet.
Ja, man kann sogar mal einen Panzer spawnen.
O, dobra, headshot. Ten bunkier to jest przeklęty.
Jo.
E pięć.
Ja, ist okay.
No to...
Äh, wir bauen jetzt auch
Tam możemy się zespałnić,
Nie no,
zwei Nodes
czy nie na nim?
prosto do tego bunkru i od...
hier am äh, west östlichen Kartenrand.
I nie, no w sumie musimy odbić w prawo, żeby pójść e, w stronę mniej więcej z punktu przejęcia.
Jo, alles klar. Äh, kann mir jemand sagen, wie die Ari runterkommt auf Ri- äh, River Battery?
Dobra.
Czyli nasz cel będzie gdzieś tu. Zaznaczyłem.
Najważniejsze, że mam młotek.
A rakietę masz, bo nie ten.
No mam. O tutaj.
Kurde, powinna być na plecach, ona się, się z dupy pojawia. <laughs>
Kurwa, a może tam ją chowam?
Biegnij.
O tutaj?
Ta.
Kurwa, umrę.
To czekaj, ja cię zachęcę dymnym.
No oni ostro napierdalają tu.
Oj, tam jest jakiś czołg pewnie. To twoja brocha, teraz trzeba go tylko wypatrzyć.
Ja tam widzę kurwa dym. Tylko. Chętnie bym go wypatrzył, uwierz mi. O kurwa, chyba widziałem wrogów.
Sieht jemand die Ari kommen? Kommt die gut oder schlecht?
To nikogo poza a wrogami nie ma. O Boże, uważaj, bo ta woda jest chyba strasznie głęboka.
O chuj. Kurwa, myślałem, że umieją pływać. Ja pierdolę.
<laughs> Niemcy nie potrafią pływać. Padnij!
O kurwa, tam jest wróg.
Jo, jetzt habe ich so ein äh, Dings bekommen, so ein Geräusch hier. Spaßgeräusch. Ja, so ein, so, so ein Clip, wie das jemand gekillt hast quasi.
Gdzie oni są?
Und ihr müsst mir mal Rückmeldung geben. Also ihr müsst mal ein bisschen im Fernglas einfach mal reingucken. Mir sagen, wo ich hinschießen soll.
Kurwa, widziałem ich całkiem sporo, na chwilę się pochyliłem.
Jari mag, dann ballert da.
So, aber kann mir einer sagen, wie ich dieses Recon-Fahrzeug ich da auch aufklären
Powaliłem?
Ale imersja, kurde, jak dowódca po niemiecku gada.
<laughs>
<laughs> Ja!
Powaliłem jednego, tutaj kurwa bieg, aż chciał oskrzydlić.
Bardzo dobrze, dostaniesz nagrodę kulę w łeb.
Jo, die Dings wird die Ari wird kämpfen.
O kurwa, prawie dostałem. <laughs>
Mam jakiś dymny? Nie mam już dymny. Zrzut!
Kapitanen.
Dobra, idziemy tym rowem czy tą drogą, nie wiem jak to się nazywa. Tylko poczekaj. Bo coś tam sy- O, czołg! Ale nie wiem, czy to trup, czy nie.
No to kurwa.
O, o, coś przy nas jest. Za budynkiem pewnie. Dostałem stamtąd.
Położyłem się w trawie.
No kurde, dowódca broni. Masz bronić swojego dowódcę.
Kogo?
Tego, co jest przy ulicy.
O, widziałem wroga, cicho. A nie, to nasz. Aaaa!
Zginąłem. <laughs> Kurde, do wody ledwie się zanurzyłem.
Oberwałem.
Ten czołg chyba jednak żyje.
Ja nie...
No to czołg żyje. Jak do mnie przyjdziesz, to będziesz mógł go trafić.
Kurwa. O, ja nie żyję aktualnie.
No to dobra, ja poczekam tu na ciebie i będę go oznaczał.
Gdzie jest mój kurwa zjebany kapitan tutaj?
Kurde! Są tu.
U ciebie są gdzieś?
Do tego budynku wleźli, ale załatwiłem ich. Rzucam im prewencyjnego granata. Tak.
Najpierw to może do niego podejdę, kurwa.
Nie no, bo cię piechota jakaś skosi, bo mnie tutaj już walą.
Trafiłem?
Nie.
Kurwa. Chyba to był tylko jednostrzałowiec, nie?
O, dostałem head. Nie no, bo chyba masz cztery pociski. R wciśnij.
Chyba do mnie, kurwa, próbują trafić.
Spudłowałeś.
Alter, warum baust du
Masz rację!
No ja, co nie?
<laughs>
Cokolwiek. <laughs> Ja też słyszałem, jak drze się, nie wiem.
Äh, keine Ahnung, das war Kings.
Tam jebło.
Okay, bist du selbst gestorben gerade?
Oho. Wróg!
Co? To ja.
Nie, o tam. Za tym tym przebieg. O, jest tu! Zdech. O kurde. Wzdłuż tego, uważaj, przed tobą będzie. Po tej samej stronie rzeki.
Ale co? Wróg?
No. Oddałem strzał, nie wiem.
Ja też. I nagle przestało się strzelać.
Ale po to.
Chyba, że to ty przestałeś.
Idziemy. Let's do this.
Ja.
Nie chcę przełazić przez ten dym, bo...
No wiem, ktoś
Jo, danke für den Herz.
O!
chlapie po naszej lewej.
Tutaj ktoś jest!
Ja, dieses Geräusch, wenn man
Dostali!
Napierdalaj.
jemanden in der Ari killt, das kommt nicht immer.
<laughs> Nie żyją. <laughs> Dobrze ten był.
Mal, wie funktioniert's?
Zabili naszego, który był za nami. Co tutaj? Kurwa, on działa.
Tak! <laughs> Wal!
Alf!
Dostał?
Chyba tak. Przeładuję.
Dobra, patrzę się na nas. Ja się chowam, powodzenia.
Wycofałem się i przeładowuję.
Co on robi?
O, ucieka. Bokiem się wystawił. Dobrze. Jak mu w lufę walniesz, to mu ten, y, wieżę uszkodzisz.
Przeładowuję. Ty, mam tylko dwa strzały, nie mogę przeładować.
To niedobrze. Chowaj się.
Ale mam granat.
O, dostałem. O, dobił mnie.
Ajajaj, ja też.
<laughs> O, jest, no. O, stąd go widzisz.
Blisko jest?
A kurde, bardzo blisko. I patrz, jak pięknie ustawiony. Nie trafiłeś?
Kurwa, no widziałem.
Wyżej. Odwraca się w naszą stronę, nie strzelaj w drugą stronę.
Wiem. Wyjmę bazukę.
O kurde, <laughs> centralnie na mnie się gapił.
O kurwa.
<laughs> Wypatrzył dziad.
Mogę tu ustawić minę.
Alter, da ist richtig was los. Da ist so viel Gefragge da hinten.
Na spawnie.
Spawnie, a nie wiem, ciekawe, czy sami możemy w nią wpaść.
Sprawdźmy. Nie ruszaj się. <laughs> To bardzo ważne.
Jak strzelę, to na pewno wybuchnie i nas zabije.
Poczekaj, nie ruszaj się, będę tutaj obok ciebie.
No to postaw, ja na nią wdepnę. Chodzę.
Stoi.
Ale musiałeś obok naszego tego? Gdzie ona stoi? A, tu.
No pod tobą.
Nic. Dobra, <laughs> idzie. O! Dostałem! O! Tylko skoczyłem. <laughs> Czy to tak źle?
Ja tu żyję.
Nie wiem.
Trzeba było wziąć zwiadowców. <laughs>
No nie. E, teraz też robimy swoją robotę, bo tam tylko to, że jest snajper.
Kurwa.
Dawaj. Czekaj, lornetkę. Kurde, jak czasami ty lepiej, jak na pagórek się przechodzi w górę, w dół.
Tak.
Widzę wrogów.
O tam, mówisz? O, widzę też przed nami. Trzy.
O, tam się ktoś z L K M-em rozstawiał tu na moim znaczniku. Rozwal go.
Mhm. Staram się, kurwa. O, tutaj jest wróg. Mogą mnie widzieć, jak będę się wychylał. O chuj.
To jest z lewej do ciebie. O kurde, do mnie też.
Przejechał L K M-em po krzakach.
<laughs> Tłukli.